Witaj, Darek.
Witam.
Już niedługo gala współpromowana przez Ciebie i współorganizowana przez Mariusza Grabowskiego tutaj w Białymstoku. Jak przygotowania do gali?
No dobrze, tutaj mam już, ja zawsze mam 2 tygodnie, 3 przed galą, wszystko mam dopięte, nie ma nerwów, tak jakbym miał sam walczyć, to bezproblemowo, bo mam wszystko ułożone, ja już robimy 28 event, już 8 rok, także już mam to wszystko w jednym palcu.
No już przez te kilka lat można było się nauczyć, nabrać doświadczenia i to procentuje teraz.
No myślę, że tak, tutaj tylko teraz mamy wielkie wyzwanie, mamy telewizję Polsat Sport, tutaj musimy pokazać się jak z najlepszej strony, będą inne światła, inna oprawa. No i te walki same, no będą, ja myślę, że tu nie będzie żadnej walki, że taka będzie łatwa do wygrania, wszystkie walki będą takie 50-50 na styku.
Brzeski, Letr, jak tutaj uważasz? Bo to jest duża dysproporcja.
To nic, ja myślę, że to będzie walka, pojedynek siły z techniką. Siła Brzeskiego Marcina i technika, spryt, cwaniactwo Włodka Letra i to może być bardzo fajna walka.
Jak myślisz, on tak się trochę nie może, mówię o Włodku teraz, nie mógł się odnaleźć trochę na zawodowstwie. Myślisz, że to będzie teraz ten moment, że jakby złapie ten rytm?
To nie jest, powiem łatwo, tak, były mistrz olimpijski, mistrz świata Serafim Todorow nigdy nie mógł być wielkim zawodowcem. Przegrał dużo walk, zakończył karierę, nic nie osiągnął na ringu zawodowym. Tutaj Włodek może był na początku za bardzo rzucony. Ja go rzuciłem na KBL, ja go rzuciłem na Alberta Sosnowskiego, także liczyłem, że on Alberta trafi. Nie wiadomo, jak to by było, jakby nie upadł, nie skręcił nogi, bo to on wyprzedził parę razy, trafił Alberta, no i później upadł tak niefortunnie, że skręcił nogę. Tutaj ja powiem tak szczerze, Włodzio był na sparingach u Pianety, teraz robi sparingi z Koseo Tomkiem, także ma tutaj jeszcze Mateusza Figiela z Hetmana Białystok, dużych chłopów, także myślę, że to będzie jego walka taka, którą on jak gdyby odbuduje swój marsz.
Wróćmy na chwilę do gali. Mówisz, że będzie inna oprawa. To jest pierwsza gala, którą robicie razem z Mariuszem Grabowskim?
W walce nie, to jest jak gdyby pierwsza wspólna, wcześniej były moje, tylko tam Mariusz dostawiał zawodników, walczył Wrzesiński, Gerlecki walczył, tak do skoku stawiał mi chłopaków.
Czyli współpraca już jest od dłuższego czasu, a teraz jakby pierwsza gala, tak?
No tak, tak. Tutaj ja powiem tak szczerze, z Mariuszem już rozmawiamy wiele lat. Tutaj no nie tak, że to my się znamy teraz na dzień dobry, że robimy razem, to już były plany wcześniej, także myślę, że ta gala to nie będzie pierwszą i ostatnią. Na pewno pociągniemy, pokażemy coś, że można razem, że można coś robić wspólnie fajnego, wielkie wyzwania mamy na przyszły rok. Zapewne kibice polscy będą z tego zadowoleni.
No wiesz, teraz jest taka moda, że promotorzy się łączą.
Ja powiem tak szczerze, no łączą się. No tutaj powiem tak szczerze, z tych łączeń tutaj, z tych łączeń Gmitruk, Wasilewski, Babiloński, tak za bardzo nam to korzystnie nie wyszło poniekąd, bo straciliśmy galę w Polsce, tak? Nie mamy imprez w Polsce poza Tomkiem Babilońskim, który robił Międzyzdroje, teraz robi Wieliczkę i tych gal w Polsce nie ma. I także...
No ale Darek, to teraz jest wasze pole do popisu.
No i teraz jak gdyby otworzyła się dla nas furtka, mamy otwarte, mam dużo miejsc fajnych i teraz możemy my robić. Chłopcy chcą tam walczyć w Ameryce, no to nie walczą w Ameryce, tak? A my będziemy robili boks w Polsce.
To jest chyba dobrze, że jest możliwość robienia tego boksu, tych gal. Jest różnorodność, każdy, jeżeli ma chęć i ma możliwości, może to robić, tak?
Nie, ja myślę, że tak, to jest fajne show, tylko tutaj mówię, tutaj wymaga to mega poświęcenia pracy, bo to nie jest takie łatwe. To jest nauka dla naszych obecnych klubów amatorskich, że tu trzeba pójść po swoje, każdy płacze, że nie ma ligi, bo nie ma ligi, no dobrze, ale stwórzmy coś sami. Pomyślmy na czym, bo są kluby w Polsce, mamy tylu pięściarzy, którzy walczyli na Mistrzostwach Polski seniorów i tam było ponad 100, dokładnie nie wiem ilu, no i teraz to czyli mamy jakieś kluby, tak? Są turnieje, możemy coś robić sami, to są takie wyzwania dla klubów amatorskich, aby coś samemu zacząć robić, bo już skończyły się czasy, że ktoś da nam na talerzu, macie tyle i tyle, róbcie ligę, tak? Nie wiem, jeszcze pomyślimy, jak teraz ja wierzę w to, że Robert, ja stałem tutaj 70 na 30, że Robert tą walkę wygra. Robert nie zna swoich możliwości, ja to oceniłem, obejrzałem Skrzypczyńskiego, wiem od podszewki, co Robert ma robić. Także nie będziemy opowiadali o planie taktycznym, ale tutaj wierzę, że musi uważać, bo Sebastian ma czym uderzyć też, musi być czujny do końca, ale tutaj Na pewno łatwo nie będzie, bo Sebastian jest zawodnikiem twardym, tak? On może przyjąć i oddawać, tak że będzie musiał do końca walczyć, ale wierzę w to, że wygra i jeszcze nam pokaże na co go stać. Robert, mówię o Robercie.
<clears throat> Tak na dobrą sprawę, gala jest już tuż, tuż. Po tej gali już macie plany co do następnej, czy za bardzo już wybiegam w przyszłość?
Tutaj powiem tak szczerze, jeszcze nie mówmy, ja tam planuję coś w grudniu robić w Białymstoku, tutaj bądź w Jeżewie Starym, w Atlancie, taką galę Exclusive Boxing Night na otwarcie Atlanty. Już otwarta jest otwarta, ale teraz ma wyposażenie takie, no w lokalu jest tak, lokal jest taki, powiem tak szczerze, ekskluzywnie wykończony i tam bym chciał zrobić taką galę dla moich partnerów, no taką, którą zawsze robiłem, tak.
No wiem, robi się takie gale, takie zamknięte, biznesowe dla sponsorów, dla ludzi, którzy pomagają przy boksie i przy okazji lubią tą dyscyplinę.
Tak jest. No oczywiście, to byłoby fajne show na zakończenie roku, ale to w grudniu. Na razie nie chcę wybiegać, nie zapeszać, wybiegać w przeszłość, planować, tak jak to się mówi, indyk myślał o niedzieli, a w sobotę mu łeb obcięli, także tutaj, aby nam to show się udało, najbliższe, a później będziemy myśleli co dalej, plany są, już nawet na następny rok, także no nie chcę tutaj za dużo opowiadać, będziemy rozmawiali o tym jeszcze nie jeden raz.
Zapeszasz? To na tym zakończmy. Porozmawiamy następnym razem po kolejnej, po gali z Darkiem o przyszłości. Na dzisiaj dziękuję. Dziękuję, Darek, za rozmowę.
Ja też dzięki bardzo za wywiad i także chciałem pozdrowić wszystkich kibiców moich i naszych polskich pięściarzy.
No i pamiętajcie, Darek cały czas jest w formie. Słyszałem, że na sparingach dał niezły wycisk Robertowi.
No tak, jestem w formie, powiem tak szczerze, trochę może nie będę dużo opowiadał, nie będę opowiadał, nie, tak, cały czas się ruszam, nieraz sparuję tutaj, no staram się naśladować Sebastiana, jego akcję robić.
Nie będę się chwalił.
Tutaj Robert ma rzeczywiście fajnych sparring partnerów, był mój nowy zawodnik taki, już nie będzie długo wyjdzie na ring, Andrzej Moliakow, to jest taki zdobywca Pucharu Białorusi, mistrz Białorusi, leworęczny zawodnik, ale on pozycję zmienia, to jest nasz nowy nabytek, też przyjeżdżał. Tutaj no będzie w poniedziałek, w środę, na zmianę wyjdzie jeszcze Michał Syrowatka, Patryk Boruta. No tutaj Robert ma to, co chciał, ma, tak jak mówił, ma opiekę, jedzenie nawet dostaje codziennie, także nie ma co <laughs> narzekać.
No właśnie słyszałem, że dbasz o wszystkie aspekty pozaringowe również.
Oczywiście.
To w takim razie dziękujemy wszystkim i do zobaczenia na gali.
Do zobaczenia wszystkim.